Projekt Wrocław stawia na ruch. Zapraszamy. Dzień dobry.
O, cześć Dominik, cześć Magda, zapraszam.
Opowiadaj, gdzie my dzisiaj jesteśmy.
A dzisiaj gościcie u mnie w klasycznym studiu Pilatesu, które tutaj charakteryzuje się takim butikowym klimatem. Widzicie reformery, a w drugim pomieszczeniu krzesła i korektor kręgosłupa.
No to powiedz coś więcej o tym.
O reformerach?
Dokładnie.
No, reformer jest jednym z pierwszych sprzętów, które stworzył Joseph, czyli twórca Pilatesu. Prawdopodobnie pomysł powstania reformera zaczerpnął z łóżka szpitalnego. Stworzył to po to, żeby wspomóc ludzi, którzy trenowali jego metodę na macie, żeby ułatwić im niektóre ćwiczenia, praktykę metody Pilates. No i jak on stworzył tą maszynę? Stworzył ją ze sprężyn, które tworzą opór, z footbaru. Bardzo ciekawe jest to, że zrobił wąską ramę, ona nie jest szeroka, właśnie po to, żeby zamknąć wszystkie ćwiczenia jakby do środka ciała.
Mhm.
Tu mamy taki ściągany boks, który jest ruchomy, można go przestawić i w tak poprzecznie, i poziomo. Mamy zagłówek i strapy. Takie tutaj drobne rzeczy. Niektórzy nazywają to pokojem Greya. <laughs>
No właśnie chciałem powiedzieć, ale nie wiem, <laughs> czy mogłem.
A no jeszcze mamy oczywiście bar <laughs> i ekstra strapy, z których też korzystamy. Tutaj maszyna ma też, zobaczcie, dodatkowe strapy na nogi też po niektórych ćwiczeń.
Mhm.
No i jest to jedno z pierwszych ćwiczeń, ale ciekawszą rzecz, jaką Pilates stworzył, to na przykład obręcz do Pilatesu, tak zwany Magic Circle, które stworzył z obręczy od puszki do piwa, ponieważ <laughs> bardzo lubił piwo <laughs> i stwierdził, że ta obręcz, która jest no, taka dosyć elastyczna, świetnie przekłada się na pracę mięśni międzyżebrowych, jednocześnie na pracę mięśni brzucha.
Mhm.
Więc to było takie dosyć ciekawe, że stworzył taką maszynę, ale też ciekawą maszyną, którą Pilates stworzył, jest na przykład krzesło.
Zapraszamy do drugiego pokoju Greya.
Tutaj zobaczcie, <laughs> tutaj mamy krzesła. I on to krzesło stworzył, słuchajcie, po to, że jako mebel do domu, po to, żeby każdy mógł mieć taki mebel w domu, ale narobię trochę hałasu, dobra, ale Wam pokażę, o co mu chodziło. My pracując w Pilatesie korzystamy z tego krzesła w takim ustawieniu, natomiast on myśląc o tym, żeby to był mebel, popatrzcie. O Jezu, nie wiem, czy będę miała tyle siły. Dobra, udało się.
I mamy fotel.
Popatrz, i masz mebel, ale nie po to, żeby to było tylko takie ładne, ale też do tego, żeby na przykład oglądać telewizję z prostą sylwetką. Patrzcie, ona od razu wymusza napięcie w plecach i taki ktoś, kto ma takie meble w domu, może poprawnie oglądać programy telewizyjne albo na przykład nas na Instagramie.
No tak. <laughs>
<laughs> Także to też jest bardzo ciekawe, bo
Ale jeszcze tego nie sprzedajesz?
tego patentu No nie, wiesz co, myślę, że to zastosowanie, które potem wymyślił do gimnastyki, do uprawiania pilatesu na tym sprzęcie jest dużo lepsze.
Tak.
Więc myślę, że spoko.
Okej.
Nie wiem, czy komuś by się podobało takie meble, no kwestia gustu, nie? Ale myślę, że jak najbardziej jest to w ogóle świetna koncepcja, nie? Że masz sprzęt, który może być użytkowy, domowy, a jednocześnie może Ci służyć do tego, żeby praktykować dobry ruch.
Mhm. Oczywiście. A powiedz mi, a u Ciebie skąd się w ogóle wziął temat związany z Pilatesem? Co Ciebie zainspirowało do tego?
Ojej, wiesz co, Dominik, ja już w 2015 roku, jak jeszcze pracowałam jako instruktor fitnessu i trener personalny, już czułam tę potrzebę dowiedzenia się czegoś więcej o ciele i szukałam bardzo skutecznej metody na to, żeby jak najlepiej pracować z ludzkim ciałem i dać mu jak najwięcej temu klientowi.
Mhm. Mhm.
Więc w sumie w 2015 roku, jak zaczęłam współpracę z taką dużą fitnessową szkołą w Polsce, ona się nazywa Open Mind, tam dziewczyny miały świetnych nauczycieli pilatesu i po raz pierwszy stanęłam w studiu pilatesu, gdzie właśnie znajdowały się takie maszyny jak u mnie, na przykład tutaj jak Reformer.
Mhm.
Był też Cadillac, którego tutaj nie mam. No i jak zobaczyłam to studio, to pomyślałam, Boże, co to jest? <laughs> Do czego to wszystko służy? Co to za maszyny w ogóle? Ja chcę wiedzieć, co się na tym robi.
Tak, my dzisiaj.
I <laughs> właśnie, czyli jest to taki wielki znak zapytania.
<laughs>
Do czego to służy, tak? Pod tym względem jest wielki znak zapytania.
Mhm.
No i wtedy pomyślałam, że jest to coś, co mnie zaciekawiło ze względu na w ogóle, co to jest.
Mhm.
I moją pierwszą praktyką, którą odbyłam, i pierwszym szkoleniem, które odbyłam w 2015 roku, czyli już 10 lat temu, był to Pilates na macie właśnie w szkole Open Mind. I sobie pomyślałam, wow, jaka świetna metoda pracy, w ogóle coś, co uzupełni mój warsztat pracy jako trenera personalnego w takim aspekcie medycznym, bo ja też lubiłam pracować już tak mądrze, czyli od samego początku pracowałam mądrze z drugim człowiekiem, skupiałam się na jego, zdecydowanie tak, nie tylko na sylwetce, ale też właśnie na jak największych korzyściach płynących z mądrego ruchu i też <laughs> wiem, widziałam wasze tam posty i czytałam faktycznie.
Mhm. Zdrowiu pewnie. Mhm. To gramy do jednej bramki. <laughs>
Stąd myślę, że wizyta, prawda?
No oczywiście, że tak.
<laughs> No i wtedy zaczęłam się dokształcać. Zaczęłam się też uczyć pracy na maszynach, cały czas w nurcie klasycznym.
Mhm.
Po drodze poznałam też kilka osób, które pracowały w nurcie nowoczesnym i nie był to jakby nurt do końca zgodny z tym, co chciał osiągnąć Pilates. No i moja przygoda, jakby ja ukierunkowałam się stricte na tą metodę Pilates, na metodę Pilates klasyczny.
Mhm.
No i tak się właściwie to zaczęło, że od 2015 roku byłam coraz bardziej ciekawa tej metody, w którą stronę ona się rozwija, co ona daje. A teraz po 10 latach pracy z ludźmi myślę sobie, że to był po prostu genialny wybór, bo był to wybór trafiony, jeśli chodzi o skuteczność metody i o efekty, które mogę osiągnąć z klientami.
Mhm.
Więc jestem bardzo zadowolona ze swojego wyboru. No tak to się zaczęło.
Dobrze, a powiedz mi, a teraz prowadzisz jeszcze stricte treningi personalne? Jeszcze, czy nawet fitness, czy tylko zajmujesz się tym?
Nie, nie, w fitnessie już nie pracuję, już weszłam od wielu lat, już pracuję w pilatesie.
Mhm.
I czy ja osobiście prowadzę? Tak, osobiście też prowadzę, prowadzą moje dziewczyny. Tutaj gościcie dzisiaj w butikowym studiu, więc jakby samo ukierunkowanie tego studia jest właśnie na pracę personalną, ewentualnie w duetach.
Mhm.
Nie pracujemy w dużych grupach, bo chcemy się właśnie skupić dokładnie na tej osobie, która do nas przychodzi, na jego problemach, na jego potrzebach i jak najwięcej, jak najskuteczniej pomóc tej osobie.
Mhm. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Możesz pokazać nawet dookoła, jak to wygląda, bo naprawdę robi wrażenie. A gdzie macie drugie studio?
A drugie studio mam od wielu, wielu lat w Środzie Śląskiej. Tam też pracuję w takiej formie mini grup.
Mhm.
Tam posiadam też trochę inne sprzęty jeszcze. Natomiast też głównie koncentrujemy się na pracy personalnej, dlatego że jest to metoda dość wymagająca, wiesz, i żeby ją dobrze zrobić, żeby ten klient miał jak najwięcej efektu z tej pracy, to super, jeśli on ma pracę z trenerem 1 na 1 bądź 2 na 1, ewentualnie jeśli są mikrogrupy, takie do 4 osób.
Mhm. Mhm.
Bo im większa ilość osób, tym dużo zamieszania, wiele chaosu, a tutaj ta metoda skupia się na precyzji, na oddechu, na uwadze, na każdym szczególe, także naprawdę trzeba nad tymi ludźmi czuwać, żeby nie popełniali błędów podczas ruchu i żeby wyszli faktycznie za jakiś czas z zupełnie inną sylwetką.
No jasne.
Sam Pilates mówił, że po 5 treningach poczujesz różnicę i też tak ludzie komunikują. Po 10 będziesz już czuć się inaczej w swoim ciele, a po 30 będziesz miał nowe ciało i faktycznie można to zaobserwować.
A po 40 możesz mieć nowy mebel w mieszkaniu.
<laughs> Albo przed.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Zupełnie.
A powiedz mi, bo jestem ciekaw, na górze co jest?
Na górze nie ma nic. <laughs>
<laughs> Myślałem, że trzeci pokój będzie.
Na górze, wiesz co, miałyśmy przez chwilę sklepik, ale wyglądało to dość chaotycznie, więc z niego zrezygnowałam i <laughs> bardziej ten sklepik uprawiam w formie internetowej, nie?
Mhm.
Więc na górze nie mamy nic. Na górze mamy taki swój pokój odpoczynku, więc w razie czego, <laughs> jak mamy potrzebę się położyć, odpocząć w przerwie między klientami, to korzystamy po prostu z tej antresoli.
Myślałem, że macie jeszcze jakąś.
Chcesz zobaczyć?
No jasne. No za chwilkę wejdziemy, ale jeszcze mam pytanie.
Zaciekawiła Cię.
A teraz jakbyś chciała zachęcić w ogóle ludzi do aktywności. Już nie mówię, że tej formy, ale w ogóle do aktywności.
Mhm. Mhm.
Akurat prowadziłaś zajęcia, jeżeli chodzi o fitness.
Mhm.
Byłaś, nawet dalej jesteś trenerką, czyli pracowałaś pewnie też na sali treningowej z osobami.
Mhm.
I z doświadczenia jakbyś chciała zachęcić ludzi, którzy w ogóle dzisiaj nie mają motywacji do tego, żeby się ruszać, co byś powiedziała?
Że w ogóle ruch to życie. To w ogóle jest podstawa.
Mhm.
Bez ruchu nie ma życia, czyli jakby Myślimy sobie tutaj zarówno nie tylko o naszym ciele, ale także o naszych emocjach, o naszej głowie, że ruch to nie tylko piękna, wysportowana sylwetka czy mocne ciało, ale to też radzenie sobie z problemami, to też budowanie osobowości, to też budowanie siły charakteru.
Mhm.
Więc ja uważam, że bez ruchu po prostu no człowiek tak trochę obumiera, nie? Także no, myślę, że to jest jakby podstawa, że trzeba sobie uświadomić, że my jesteśmy stworzeni do ruchu, tak?
Zdecydowanie.
I trzeba z tej możliwości korzystać po prostu.
Właśnie chciałem się zapytać, skąd masz tyle energii na co dzień, ale chyba już wiem, bo mi odpowiedziałaś na to pytanie. Pewnie dużo się...
Wiesz co, staram się jak najwięcej oczywiście.
Ile razy trenujesz w tygodniu?
Sam Pilates zalecał 4 razy. Nie zawsze mam czas na 4 razy, ale nawet zdarza mi się, że w przerwie między klientami wskoczę dosłownie na 2-3 ćwiczenia, które też, których potrzebuje moje ciało, bo moja praca też w pewien sposób jest przeciążeniowa.
Mhm.
Na przykład tutaj, kiedy pracuję z klientem, dosyć mocno jestem pochylona i moja szyja, głowa odczuwa dyskomfort, więc wykonuję sobie na przykład parę ćwiczeń, które wiem, że będą stricte pomocne mi w odcinku szyjnym kręgosłupa, po to, żeby przy kolejnych lekcjach, wiesz, zachowywać postawę i dobrze się czuć.
Mhm. Oczywiście. A powiedz mi, a oprócz tego, czyli na przykład prowadzenia zajęć, robisz jeszcze coś innego?
No pewnie, <laughs> masę rzeczy.
Co? Opowiadaj!
No przede wszystkim jestem menadżerem 2 studiów, no to jakby zarządzam nimi, kieruję.
Mhm.
Jestem szkoleniowcem, to jest druga podstawowa rzecz, czyli uczę przyszłych instruktorów mądrze, w dobry sposób nauczać przyszłych ludzi.
Mhm.
Co ja robię jeszcze? Organizuję eventy pilatesowe po to, żeby dać poznać tą metodę w odpowiedniej formie, czyli w formie klasycznej, nie takiej urozmaiconej nie wiadomo czym, tylko tak, żeby zobaczyć, jak wygląda pilates.
Mhm.
Szykuję się do kampu, teraz już pierwszego zagranicznego, bo ogólnie też organizowałam takie kampy pilates. Teraz rozglądam się już bardzo poważnie za takim wyjazdem zagranicznym też, żeby, nie wiem, poopalać się przy okazji.
Też mamy to w planach. <laughs>
<laughs> O, super! Więc no ja już tam mam swój kierunek wybrany, więc robię dużo rzeczy, dużo rzeczy. No i jeszcze dodatkowo też, Dominik, no, spędzam też czas w pracy, czyli jestem fizycznie w pracy i faktycznie fizycznie wykonuję tą pracę z ludźmi.
I teraz... Mhm.
No, cieszy mnie to, że moja praca jest pasją, bo dzięki temu ja jestem nakręcona, bo to jest właśnie to, nie?
Widać. Widać i czuć.
Że <laughs> no.
<laughs> Ale to bardzo dobrze, no bo to świadczy o tym, że można połączyć pasję z pracą i przede wszystkim dostarczać wartość osobom, które się do Ciebie zgłaszają. I to czuć od razu, jak się tutaj wchodzi.
To prawda.
Nawet jak machałaś do nas od razu przez okno, przez balkon, od razu jak mamy tutaj trafić.
O, dziękuję.
Więc od razu wiedzieliśmy, że będzie pozytywna energia i obstawiam, że właśnie wasi klienci tutaj przychodzą, bo coś takiego czują.
Mhm.
Pierwsze, że poprawiają postawę, poprawiają zdrowie, a dwa, że dobrze się czują w waszym towarzystwie?
Tak. Znaczy, wiesz, ja wychodzę z założenia zawsze takiego, jak ja bym się czuła, będąc na miejscu tych ludzi.
Tak.
To jest moje pierwsze podstawowe pytanie.
To wiesz, jakie ja mam motto?
No.
Że zapłaciłbym, to znaczy inaczej, jak kogoś bierzemy do nas na przykład do studio albo zatrudniamy fizjoterapeutę, to ja muszę zapłacić przynajmniej złotówkę za usługę, którą on wykonuje, żebym później polecił na przykład jakiemuś naszemu podopiecznemu.
Mhm. Mhm. No super, dobry pomysł. Ja właśnie też zawsze stawiam się w roli klienta, bo też jestem klientem.
Mhm.
Chodzę do fryzjera, chodzę na paznokcie, więc jestem klientem.
Jasne.
I zauważam jako klient na przykład to, co ja jako ktoś, kto prowadzi biznes, zmieniłabym w danym biznesie, tak? Czyli ja też pytam naszych klientów, czy coś uważasz, że warto dodać, odjąć, w jakim kierunku, ale też zawsze powtarzam moim dziewczynom, że ludzie do ładnego miejsca przyjdą, ale zostają dla człowieka, więc bardzo ważne jest to, jakim jesteś człowiekiem i przede wszystkim ten drugi człowiek musi z tobą się czuć dobrze, musi się czuć zaopiekowany i że faktycznie ty jesteś tutaj dla niego.
Oczywiście. To my już stąd nie wyjdziemy dzisiaj. <laughs> To już możesz robić tą kawę.
<laughs> No, częstuję kawą oczywiście, mogę robić? <laughs> Dobrze.
Zdecydowanie się zgadzamy i podpisujemy pod tym. Czy chciałabyś coś jeszcze powiedzieć, opowiedzieć, bo już tyle rozmawiamy.
Wiecie co?
Już nawet nie wiem, jakie pytania mogę Ci zadać, jeżeli chodzi o Pilates.
Tak?
<laughs>
O Pilates, wiesz co? No to, co mnie, może o to, co mnie martwi w Pilatesie, wiesz?
No.
Bo widzę na przykład, że no ja mam to doświadczenie bardzo długie. Mam też koleżanki, które pracują taką metodą, naprawdę taką od źródła.
Mhm.
Szkolą się bardzo dużo, bardzo tam, wiesz, za granicę jeżdżą, doświadczają różnych, wiesz, super ekstra możliwości i nauczycieli.
Oczywiście.
Ale niestety na rynku pojawiają się takie pseudopilatesy, czyli
Właśnie chciałem zapytać, czy coś takiego wchodzi komercyjnego, może nawet bardziej pseudo, żeby naciągać ludzi na jakieś jeszcze...
no niestety zdecydowanie nie tyle naciągać, co jakby użyć nazwy słowa pilates do promowania ruchu, który nie jest pilatesem. Czyli jest to taki trochę fitness na maszynach, tak?
Mhm. Mhm.
Czyli na przykład ludzie przychodzą teraz na zajęcia na reformery i uprawiają na tych reformerach fitness.
Mhm.
Czyli używają tej maszyny do wzmacniania się. A to nie jest do końca taki cel. Oczywiście my się wzmacniamy na tej maszynie, ale jakby myślę, że sam Pilates, gdyby to widział, to nie byłby szczęśliwy, <laughs> że jego metoda jest trochę tak, wiesz, no sponiewierana, <laughs> tak wiesz, no tak myślę, że to nie jest fajne.
Oczywiście. Niezużywana tak, jak powinna, dokładnie.
Natomiast to jest minus. Natomiast plusem fajnie, że ludzie wychodzą z domu i coś robią, chociaż ja będę zawsze nawoływać, jeśli coś robisz, to rób to mądrze, bo ruchem też sobie można zrobić krzywdę nieodpowiednim, prawda?
Oczywiście.
Więc to mnie trochę tak martwi, trochę mnie to przeraża, trochę się boję, że zepsuję to rynek, no nie ukrywam, no bo jakby ze strony osoby, która prowadzi tyle lat biznes, to Myślę o tym, jak to wpłynie na ten rynek, jacy będą to klienci, którzy doświadczą takiej formy ruchu i czy takiej niepoprawnej formy ruchu, czyli pójdą na pseudo-pilates, zamiast od razu trafić do dobrego studia, ale z drugiej strony ja rozumiem, że taki klient nie potrafi rozpoznać miejsca, które będzie dla niego dobre, więc no, wiesz, no, po prostu metodą prób i błędów taki klient wędruje po studiach, aż trafia w końcu w miejsce i mówi: Jezu, to naprawdę tak wygląda, matko, nikt mi tego nie powiedział, wow, w ogóle czuję w końcu efekt.
Mhm. Oczywiście.
Wcześniej na przykład odczuwałem dyskomfort w czasie tego ćwiczenia, a teraz odczuwam ulgę podczas tego ćwiczenia, czyli tak, to jest ta bolączka, nie?
Mhm. Dokładnie. Od razu trafił.
Że wiesz, że na przykład, nie wiem, stawiają masę maszyn i robią raz, że masę maszyn, ale jeszcze gdyby to było masę maszyn i doświadczony nauczyciel, który pracuje dobrą metodą, to super, to jeszcze to naprawdę jest okej.
Tak.
Natomiast jeżeli to jest masę maszyn i nauczyciel, który pracuje nie taką metodą, tylko używa tej maszyny, nie w tym kierunku, no to ja już jakby nie pochlebiam tego, nie?
Mhm. Ktoś od razu, tak, może się zrazić i później już będzie mówił na prawo i lewo, że po prostu ta metoda nie działa.
Nie przybijam piątki takich zachowania. Tak, dokładnie tak. Dokładnie tak.
Wiem, o czym mówisz, ale fajnie tak podchodzisz do tego, wiesz dlaczego?
Albo że robi mu krzywdę. Mhm.
Bo już też jesteś szkoleniowcem, czyli jakby dalej przekazujesz to, co jednak Pilates chciałby, żeby było, czyli idziemy, idziemy i dalej szkolimy osoby, które będą działały podobnie do Ciebie.
Tak. Tak, zdecydowanie tak. No, na przykład bardzo cieszy mnie fakt, że część z moich klientów personalnych to są już nauczyciele pilatesu, którzy przychodzą do mnie na lekcje prywatne po to, żeby rozwijać swoją wiedzę i swoje umiejętności.
Mhm. Super.
No, co mnie naprawdę cieszy, bo ja z wielką chęcią dzielę się tym, co wiem, dzielę się spostrzeżeniami, uczę analizy ruchu, uczę analizy ciała, jak to ciało analizować w ruchu bardziej, o w ten sposób. Czyli wyciągaj wnioski na podstawie tego ruchu i dopiero potem na podstawie tego ruchu patrz, co ciało Ci mówi i wędruj za tym i mądrze dobieraj, mądrze korzystaj z tej metody.
Mhm.
Nie pracuj w sposób taki, że nauczyłeś się odpowiednio użyć ręki i nogi, włożyć ją w strap czy położyć na footbarze, tylko myśl, co robisz i przede wszystkim zawsze myśl krytycznie o swoich pomysłach.
No jasne.
Nie? Także to jest na pewno też to, co chciałabym, żeby miało jakiś wydźwięk w przyszłości, jeśli chodzi o Pilates, tak? Żeby jeżeli Ty byłbyś moim klientem, albo w ogóle, że gdybyś trafił do studia Pilatesu, to <laughs> ale jako klient, <laughs> to skup się zawsze na tym, jak pracuje trener.
Jestem. Może kiedyś?
Nie jaką jest osobą, jak on pracuje.
No tak.
Możesz zadać pytania, dlaczego tak się wydarzyło, z jakiego powodu on podjął taką decyzję. To też pomoże Ci podjąć jakby wybór albo utwierdzić Ci w swoim wyborze, czy on był dobry, czy zły.
Dokładnie.
A poza tym nie bójmy się chodzić do różnych studiów. Dlaczego? Jeżeli korzystamy z różnych kawiarni, to wiemy, gdzie nam najlepiej, gdzie się czujemy dobrze, gdzie nam kawa smakuje.
Mhm.
Też chodźmy do różnych studiów po to, żeby poznać to miejsce, które będzie dla nas odpowiednie i żeby posmakować, który pilates jest tym pilatesem, którego my naprawdę szukamy i którego szuka nasze ciało.
Mhm. Dokładnie, bo później nawet jak będziemy w jednym, drugim, to mamy raz, że wybór, a dwa, że możemy sobie porównać, gdzie jest lepiej.
No, to też.
Zdecydowanie.
Tylko pamiętaj o tym odczuciu subiektywnym, nie?
Tak, no i to fajnie też powiedziałaś odnośnie tego, żeby pytać się trenera, dlaczego, co i jak, no bo wiadomo, że jeżeli ktoś...
Mhm, mhm.
Z doświadczenia wiem, że jest mnóstwo teraz na rynku przypadkowych osób.
Mhm.
Zawsze mówimy, że rynek wszystko zweryfikuje i tak jak nawet powiedziałaś, ja dzisiaj bym poszedł do jakiegoś trenera, który jest przypadkowo w tym miejscu, znalazł się w tym miejscu przypadkowo, no i ruchem też można zrobić sobie krzywdę.
Mhm.
I od razu ktoś może się zrazić do tego typu na przykład zajęć.
No właśnie.
W jakim wieku osoby do Was przychodzą? To mnie interesuje. Tak.
Tutaj, czy z jakimi w ogóle pracujemy?
No możesz powiedzieć, z jakimi pracujecie.
Dobrze. Generalnie jakby ukierunkowałam się na pracę z osobami dorosłymi.
Mhm.
No i to mówię teraz o studiu w Środzie, które mam już kupę lat. No i rodzice zaczęli mnie prosić: Justyna, zrób grupę dla dzieci, prosimy Cię, zrób. Ja mówię, nie dziewczyny, Boże, bo ja byłam nauczycielem przez 5 lat w szkole, wiesz.
Mhm.
Ja mówię, nie, z dziećmi.
Już mam dosyć dzieci? <laughs>
Nie, nie mam dosyć. Lubię, ale wiem, jak się z nimi pracuje.
No jasne.
Z dorosłym się pracuje tak, że pracuje się na jakimś poziomie, a dzieci do tego poziomu trzeba przez jakiś czas wyciągać.
Mhm.
Tak? Więc one muszą jakby popracować trochę z nami, żeby było do góry.
Oczywiście.
Natomiast są świetnym, brzydko nazwę, narzędziem, bo są świetną plasteliną. Ich ciała są młode, szybko się ustawiają, wiesz, poprawia się postawa, pozycja ciała i w ogóle nawyki ruchowe.
Mhm.
Więc pracujemy z dzieciaczkami. Tutaj we Wrocławiu mamy też współpracę z przedszkolem. Chodzimy do takich dzieciaczków, gdzie pracujemy w takiej metodzie mindfulness w oparciu o ruchy zaczerpnięte z pilatesu, więc uczymy już ich takiej metody pilatesu. To są sześciolatki, <laughs> więc pracujemy już z sześciolatkami.
Mhm.
Pracujemy z nastolatkami, pracujemy z osobami młodymi, w średnim wieku i starszymi. No, najstarsza osoba, jaka do mnie trafiła, miała 70 lat i była osobą wysportowaną, która trenowała pilates przez 10 lat, czyli w wieku 60 lat zaczęła trenować, w wieku 70 lat od syna dostała tutaj do nas voucher i trenowała świetnie.
Mhm.
Była świadoma, mocna w ruchu, miała inteligentny ruch.
Mhm.
To sprawiło, że sobie pomyślałam, Boże, no naprawdę nie ma ograniczeń, po prostu trzeba zacząć i być systematycznym.
No jasne.
I tutaj nie można powiedzieć, czy jest jakieś przeciwwskazanie. No nie, bo nawet jestem w stanie poprowadzić trening z człowiekiem bez nogi. Więc wiesz, no to jest po prostu ta mądrość klienta, czy ja wyciągałam z takich, czy bo też
Mhm. Nawet mądrość trenera, bo jak jesteś dobrym trenerem, to sobie poradzisz z każdym tak naprawdę.
umiesz myśleć.
Tak.
Po prostu. Jak jesteś mądrym człowiekiem, to jesteś mądrym trenerem.
Proste.
<laughs> No. Więc no powiem Ci, że jeszcze na przykład a propos takich przypadków, bo jeżeli wiek, no to powiedzmy sobie od każdego wieku, no już od takiego wieku, gdzie dziecko rozumie komendę, do wieku takiego, gdzie człowiek panuje nad swoim ciałem, czyli rozumie dalej, jego ciało rozumie komendę, bo on rozumie, ale czy jego ciało rozumie komendę, to jest to.
Mhm. Oczywiście.
No a na przykład jeżeli chodzi o przypadki, no to ja jestem też trenerem, który pracuje medycznie w Pilatesie.
Czyli ja się nie boję takich przypadków jak dyskopatie, jak ludzie po operacjach kręgosłupa, jakieś zwyrodnienia w stawach, po operacjach bioder. To są mi bliskie przypadki, ja się takimi zajmuję.
Nam też. <laughs>
<laughs> Tak, to jest jakby też głównie moja działka, dlatego ja też fizycznie nadal jestem w pracy, po to, żeby uczyć moje dziewczyny nadal, nie tylko szkoląc je u siebie, ale też pokazując na żywych przykładach, co należy robić, jak należy zwrócić uwagę, na co należy zwrócić uwagę, w którym kierunku prowadzić to ciało.
Mhm.
Tak? Także to też, ja lubię takie wyzwania. To jest dla mnie coś, co powoduje mi, no właśnie, i to też powoduje, że ja sobie myślę, tego jeszcze nie robiłam, co ja teraz tutaj muszę robić?
Dlatego się rozwijasz. Tak.
I wiesz, i mam takie myślenie o tym, no, ja chcę temu człowiekowi pomóc. Jakby to jest w ogóle moja myśl przewodnia, tak? Jeżeli to, co ja robię, musi się zgadzać z moją osobowością. Dla mnie ludzie są ważni i dla mnie ważny jest każdy człowiek, który tu przychodzi, bo to jest tak, jak ktoś mówi do mnie, ufam Ci, oddaję Ci moje ciało i właśnie ludzie, zwróćcie na to uwagę. Idziesz do drugiego człowieka, Ty mu ufasz, oddajesz mu swoją największą wartość, siebie.
Oczywiście.
Więc mądrze wybierajmy, komu oddajemy siebie, swoją wartość jako człowieka. I jakby dlatego to też jest dla mnie istotne. Dlatego patrzę zawsze na to, jak ja bym się w tym czuła, kiedy przychodzę do drugiego człowieka.
Mhm.
Czy on mnie szanuje, czy jego potrzeby są dla mnie ważne, jaką on ma wibrację jako człowiek, czy faktycznie jest altruistą.
Chyba w Resce teraz wprowadzimy tego typu maszyny. Nie szukasz pracy? <laughs>
<laughs> Nie, mam jej za dużo. <laughs>
Ale to jest idealne nasze, identyczne podejście jak nasze.
Tak, wiem, dlatego tu z Wami rozmawiam.
Bo my przede wszystkim zdrowie, a efektem ubocznym będzie Twoja sylwetka.
Tak. Dokładnie tak, dokładnie tak.
I też wychodzimy z takiego założenia, że jeżeli już ktoś nam oddaje swoje zdrowie, swoje ciało, no to tak jak powiedziałeś, to jest jego najważniejsza twierdza, to jest Twój dom.
Mhm. Oczywiście, jest Twój dom. Tak, oczywiście.
I teraz jak ktoś nam to oddaje, no to my musimy to szanować, no i przede wszystkim musimy dostarczyć mu tą wartość, po którą on przychodzi.
Tak. No zdecydowanie tak. Natomiast pamiętajmy, że sylwetka to też jest, to są hormony, to są zmiany, to jest stres, to są jakieś traumy, więc to nie jest tylko, że ktoś ma jakąś sylwetkę z tego powodu, że on o siebie nie dba, bo on może o siebie dbać, ale może być niezdiagnozowany na przykład pod kątem insulinooporności.
Kropka. Oczywiście. Mhm.
Więc jakby to też jest ważne, że no też nie stawiamy się w roli cudotwórców, natomiast jakby wiemy, mamy tą wiedzę, tak, że w tym kierunku też trzeba spojrzeć na człowieka i może mu po prostu pokazać kierunek jego ruchu, tak, i czekać na to, że on to zrobi, a jednocześnie w tym samym czasie robić swoją robotę i robić ją dobrze.
Mhm. Zdecydowanie. Zdecydowanie. To jest nawet tak samo, jak powiedziałaś a propos, że wchodzi jakby nowa szkoła pilatesu, o którą się martwisz trochę. No to tak samo...
Nie nowa szkoła, tylko <laughs> nie powiedziałam, że to jest nowa szkoła. To jest taki fitness pilates, takie połączenie.
Może nie szkoła... A, dobra, fitness pilates, no to tak samo na przykład...
Martwię się, że to zepsuje rynek. O nich się nie martwię.
Mhm. To tak samo jak, tak jak powiedziałem wcześniej, trenerzy z przypadku też mogą zepsuć rynek, no bo na przykład nastawiają się tylko i wyłącznie na sylwetkę swojego klienta, no i tak jak powiedziałaś, hormony idą całkowicie, zdrowie podupada, sylwetka jest lepsza, no bo można mieć fajną sylwetkę, ale w środku możemy być troszeczkę zniszczeni.
No. Pewnie. Tak, tak. Mhm, mhm. Mhm. No też miałam takie przypadki jeszcze pracując jako trener, czyli to, co robicie wy. No na przykład, wiesz, przyszła do mnie dziewczyna, która z insulinoopornością robiła interwały.
Mhm.
I po prostu ja się złapałam za głowę do niej, ale no jak? Nie możesz, bo ty masz wręcz stan zapalny ci rośnie i twoje ciało robi odwrotnie, puchniesz, tak?
Tak.
Jakby Tą wiedzę nie tylko jakby z zakresu, wiesz, no ja pracuję jako trener pilatesu, jako nauczyciel, jako szkoleniowiec, ale mam też wiedzę z zakresu dietoterapii, dietetyki suplementacji, ogólnej wiedzy, jeżeli chodzi o zdrowie, więc to jest też bardzo ważne, że nie możemy tylko wiedzieć, jak się napina i rozluźnia mięsień, ale musimy też wiedzieć, jak funkcjonuje ludzkie ciało i patrzeć na nie bardzo holistycznie.
Tak jest. Tak jest. Zdecydowanie się zgadzamy i pod tym podpisujemy. Przede wszystkim Tobie dziękujemy jeszcze raz, że nas tak ugościłaś. Za chwilkę jeszcze wypijemy kawę, pogadamy. A Wam chcielibyśmy podziękować, że nas oglądaliście i przede wszystkim zapraszamy. Możesz adres podać?
No pewnie. Jesteśmy na bulwarze Staromiejskim przy placu Jana Pawła 12/6 na pierwszym piętrze.
Centrum miasta. I my oczywiście jako RESKAteam podpisujemy się pod tym pięknym miejscem. Jeszcze raz Tobie dziękujemy.
Bardzo dziękuję.